Dzień dobry Państwu. Ja na początku bardzo serdecznie chciałabym podziękować za zaproszenie. Ja Państwu przybliżę sam skład, jak i funkcje krwi, również oprę się na podstawowych badaniach, które wykonujemy na co dzień, a które wskazują na to, o czym chciałabym Państwu powiedzieć. Na pewno Państwo wielokrotnie zadawali sobie pytanie, czym jest krew. Krew jest to tkanka łączna, płynna. Większość tkanek w naszym organizmie ma charakter stały. Krew, podobnie jak i limfa, one mają nieco inny charakter. Jakie są elementy wchodzące w skład tej krwi? Myślę, że to, co tutaj pokazuję też Państwu, jest powszechnie znane. To są elementy morfotyczne krwi, które stanowią część badania, które jestem pewna, że każdy z Państwa miał wykonywane morfologii. I w skład tej morfologii wchodzą erytrocyty, leukocyty i trombocyty i funkcje tej krwi w dużej mierze zależą od aktywności tych komórek. To jest ta część stała krwi. Również mamy część płynną, która tak naprawdę warunkuje tą płynność krwi. To jest osocze, ono stanowi 55% tej krwi, która jest w naszym organizmie zawarta i w tym osoczu znajduje się szereg różnych elementów, takich jak na przykład białka czy wodorowęglany, które również pełnią określoną funkcję. Ile tej krwi mamy tak naprawdę? To jest istotne, żebyśmy pamiętali, że krew stanowi blisko 10% masy ciała. I tak naprawdę myślę, że ta informacja jest ważniejsza niż sama bezwzględna objętość, ponieważ my często mówimy, że tej krwi u kobiet, proszę zwrócić uwagę, jest troszeczkę mniej, jest około 5 litrów, u mężczyzn jest około 6 litrów, ale tak naprawdę my powinniśmy ilość tej krwi przeliczać na masę ciała. I to jest istotne szczególnie dla nas jako lekarzy, myślę, że dla Państwa też jako pacjentów, ile my tej krwi tracimy, bo czym innym, proszę sobie wyobrazić, jest utrata 2 litrów dla kobiety, która waży 45 kg, a czym innym będzie utrata 2 litrów dla mężczyzny ważącego 150 kg. Także jak mówimy o utracie krwi, to powinniśmy tak naprawdę przeliczyć, jaki to jest procent masy ciała tego pacjenta i konsekwencje, które obserwujemy u pacjentów, one będą właśnie wynikały z tego procentu masy ciała. Tu się pojawia pytanie, dlaczego u kobiet jest tej krwi mniej niż u mężczyzn. To jest warunkowane hormonalnie, estrogeny, one mają taki lekko hamujący wpływ na szpik, natomiast progesteron stymulujący. Ja tu nie chcę powiedzieć, że one blokują produkcję krwinek czerwonych, niemniej mają lekko bardziej, znaczy mają bardziej hamujący wpływ od progesteronu i to jest oczywiste, że kobiety w pewnym okresie życia też tracą tą krew, stąd ta objętość jest nieco mniejsza. I teraz jakie są funkcje krwi? Tych funkcji można by wymienić bardzo dużo, natomiast najważniejsza funkcja to jest funkcja transportowa. My transportujemy przez krew gazy oddechowe, głównie tlen i dwutlenek węgla, ale szereg również licznych substancji odżywczych. To jest główna funkcja. Jeszcze do tych funkcji przejdę, omawiając poszczególne elementy morfotyczne krwi. Również funkcja regulacyjna. Tak naprawdę homeostaza, czyli stan równowagi w naszym organizmie.
Widzimy ścisły związek krwi z układem krążenia. Ta krew tak naprawdę jest rozprowadzana i transportowana dzięki sprawnie funkcjonującemu układzie krążenia. Także jeśli mamy jakąkolwiek patologię dotyczącą układu krążenia, to ona też będzie rzutowała na funkcję krwi. I teraz, co to jest w ogóle hemopoeza? W tytule pojawiło się pytanie krwiotworzenie, bo potocznie mówimy o krwiotworzeniu. Mówiąc o tym krwiotworzeniu, mówimy o wytwarzaniu i różnicowaniu tych elementów morfotycznych krwi, które oceniamy w morfologii. Czyli krótko mówiąc, my mówiąc o krwiotworzeniu, mamy na myśli wytwarzanie erytrocytów, leukocytów i płytek krwi. I główne miejsce tego krwiotworzenia to oczywiście jest szpik kostny. Tutaj Państwo widzicie hemopoezę i elementy, ja tylko zwrócę uwagę na elementy końcowe, które dla nas tak naprawdę są najistotniejsze, to są erytrocyty, szeroki podział krwinek białych i płytki krwi, tak naprawdę, które nie są komórkami, tylko fragmentami większych komórek. I to są te główne składniki, które odgrywają rolę w funkcjach krwi. Erytropoeza, główne miejsce w szpiku, ona zachodzi pod wpływem erytropoetyny wytwarzanej głównie przez nerkę i takim najsilniejszym bodźcem do wytwarzania tej erytropoetyny jest hipoksja, czyli jeśli mamy jakiekolwiek warunki powodujące niedotlenienie, dochodzi do wzmożonej produkcji erytrocytów. To ładnie widać wtedy, kiedy przebywamy w warunkach wysokogórskich, gdzie prężność tlenu się obniża. Jak Państwo wrócicie z gór, to mniej więcej, znaczy ten pobyt w górach powinien być oczywiście dłuższym pobytem, to Państwo jakbyście zrobili sobie morfologię, to zaobserwujecie, że ten poziom erytrocytów oceniany w morfologii, on będzie zwiększony. Czyli krótko mówiąc, hipoksja spowodowała wydzielanie tej erytropoetyny, a erytropoetyna pobudziła szpik do produkcji erytrocytów. Dlaczego tak się dzieje? Co jest główną funkcją erytrocytów? Główną funkcją erytrocytów jest tak naprawdę dowóz tlenu do poszczególnych komórek. 30% masy ciała hemoglobiny, czyli białka odpowiedzialnego za transport tlenu, przepraszam, erytrocytów stanowi hemoglobina. I ta hemoglobina to jest cząsteczka składająca się z dwóch typów łańcuchów. Te łańcuchy mogą być różne, natomiast fizjologicznie powinniśmy mieć dwa typy łańcuchów. To jest cząsteczka, która najlepiej łączy się z tlenem. Jeśli ktoś z Państwa ma inny typ hemoglobiny, na przykład hemoglobinę typu F czy hemoglobinę A2, to niestety ten transport tlenu będzie zaburzony. W jaki sposób ten tlen transportujemy? My transportujemy tlen W postaci związanej z cząsteczką hemoglobiny, czyli ta nasza hemoglobina, ona wiąże atomy tlenu i w ten sposób ten tlen jest przenoszony do komórek. I to jest 98% tlenu w ten sposób trafia do komórki. To jest ta słynna saturacja, jak Państwo oglądacie różnego rodzaju filmy, no to tam pokazują, że pacjentowi mierzono saturację, czyli oceniano, ile tej naszej hemoglobiny związało się z tlenem. Czyli norma to jest 98%. Jeśli byśmy mieli poziom tej hemoglobiny poniżej 98%, to zastanawiamy się, co jest przyczyną. Oczywiście wraz z wiekiem to jest fizjologiczne i naturalne zjawisko, że to wiązanie jest trochę mniejsze. Czyli jeśli mamy osobę powyżej 65 roku życia, to poziom wiązania tlenu z hemoglobiną 96% jest akceptowalny, ponieważ wiemy, że to jest utrata fizjologiczna. I teraz mamy także inną możliwość transportu tego tlenu. To jest tlen fizycznie rozpuszczony w osoczu. Czyli większość transportujemy w postaci związanej z hemoglobiną, natomiast pewna ilość może się fizycznie rozpuścić. Natomiast proszę sobie zwrócić uwagę, że ta fizycznie rozpuszczalna część w warunkach fizjologicznych to jest tylko 2%. W momencie, kiedy z jakichś przyczyn zablokujemy ten transport, na przykład przy zatruciu tlenkiem węgla tak się dzieje, no to wtedy więcej tego tlenu jest fizycznie rozpuszczonego w osoczu. Oczywiście ten mechanizm jest pomocny, bo więcej tego tlenu jest przenoszonego do komórek, natomiast nie jest w pełni wydolny. I teraz takim badaniem, które mówi nam o tym, ile tej hemoglobiny jest wysyconej tlenem, ile jest fizycznie rozpuszczonego w osoczu, to jest badanie gazometryczne krwi i to badanie precyzyjnie określa poziom tego tlenu związanego z hemoglobiną, jak i również rozpuszczalnego w osoczu. Podobnie, tylko w innych proporcjach transportowany jest dwutlenek węgla. Tak jak tlen jest przenoszony do komórek, tak z komórek przenosimy dwutlenek węgla, natomiast niestety dwutlenek głównie przenosimy w formie rozpuszczalnej w osoczu. Czyli ta pula się zwiększa, natomiast tylko 25% dwutlenku węgla może się związać z hemoglobiną. Jeśli się zwiąże więcej, no to mamy warunki zaburzenia wymiany gazowej. Teraz kolejne elementy morfotyczne krwi to leukocyty. Tych leukocytów mamy znacznie mniej niż erytrocytów, ponieważ erytrocyty obliczamy w milionach, natomiast leukocyty to jest przeciętnie 4-11 tysięcy u osoby zdrowej w średnim wieku. I teraz je możemy podzielić na granulocyty i agranulocyty i taki wynik Państwo uzyskują w morfologii. Czyli oprócz tego, że w morfologii Państwo widzą, ile mamy limfocytów, to także widzimy, ile jest poszczególnych krwinek białych. Jakie są funkcje tych komórek? Te funkcje są oczywiście inne niż erytrocytów i to jest przede wszystkim obrona naszego organizmu. Przed czym się bronimy? Bronimy się przeciw wirusom, przeciw nowotworom, również możemy walczyć, może objawem jak gdyby ten wzrost aktywności tych komórek może wskazywać na toczący się proces alergiczny.
Również te komórki, w tym przypadku neurofile i bazofile, one świadczą o aktywności przeciwbakteryjnej, a także bazofile wydzielają pewne składniki, które zapobiegają procesowi krzepnięcia krwi. Także analizując prostą morfologię, jesteśmy w przybliżeniu określić patologię. Ja nie chcę powiedzieć, że jesteśmy w stanie powiedzieć, jaki patogen wywołał, no ale zbliżamy się bardziej, patrząc po procentowym wzroście danych komórek, czy mamy pacjenta z chorobą wirusową, czy z chorobą bakteryjną. I teraz ostatni element to są płytki krwi. Tych płytek krwi powinniśmy, norma to jest 150-400 tysięcy w jednym mikrolitrze i główny udział tych płytek krwi to jest udział w procesie hemostazy, czyli co to jest ta hemostaza? Hemostaza tak naprawdę to jest proces zapobiegający utracie krwi. Jeśli Państwo się skaleczą, to co się dzieje? Dochodzi do obkurczenia uszkodzonego naczynia. Wyobraźmy sobie, że Państwo się ukuliście w palec, doszło do uszkodzenia naczynia o małej objętości, bo tam są naczynia włosowate i takie naczynie nam się obkurczyło. Co się dzieje, jeśli takie naczynie nam się obkurczy? Jeśli naczynie nam się obkurczy, to dochodzi do zaburzenia tak naprawdę przepływu w świetle tego naczynia i elementy morfotyczne krwi, które znajdują się w środku tego naczynia, one zbliżają się do ściany naczyniowej. To zbliżenie się tych elementów morfotycznych krwi powoduje, że nasze płytki krwi, o których teraz mówimy, one stykają się ze ścianą naczyniową i tworzą coś w rodzaju skrzepu czasowego. I ten skrzep czasowy, inaczej zwany skrzepem płytkowym, on czasami jest wystarczający do tego, żeby zatrzymać krwawienie. To jest właściwie koniec hemostazy. Ten proces zachodzi szybko, zresztą jak Państwo się nieraz skaleczyliście w palec, to tak naprawdę ta rana, to krwawienie bardzo szybko ustawało. I to było spowodowane tym, że właściwie hemostaza była zakończona na etapie wytworzenia się skrzepu czasowego. Jeśli to uszkodzenie jest większe, to niestety wytworzenie tego skrzepu czasowego jest już niewystarczające. I co się wtedy dzieje? Wtedy te płytki uwalniają szereg substancji, które aktywują proces krzepnięcia. Czyli uwalnianie tych czynników krzepnięcia z samych płytek, jak również z wątroby, ma miejsce wtedy, kiedy mamy duże uszkodzenie i wtedy, kiedy hemostaza musi dalej przebiegać. I wtedy tworzymy ten słynny skrzep ostateczny, który dopiero kończy etap hemostazy. Oczywiście my tak naprawdę w naszym organizmie fizjologicznie nie chcemy długo trzymać tych skrzepów, w związku z tym praktycznie na samym początku, kiedy zaczyna się ten skurcz naczyniowy, produkujemy czynniki, które odnawiają to naczynie. I w momencie, kiedy wytwarzamy skrzep ostateczny, jesteśmy praktycznie gotowi do tego, żeby ten skrzep usunąć. Ja za chwilę powiem, w jaki sposób ten skrzep usuwamy. I to jest ta skomplikowana kaskada krzepnięcia. Ja o tym nie będę dużo mówiła, ponieważ kolejna osoba Państwu będzie mówiła o najczęstszych zaburzeniach tej kaskady. To są te słynne hemofilie, czy uszkodzenie wątroby rzutuje właśnie na te drogi krzepnięcia. To jest krzepnięcie krwi, które nam mówi, w jaki sposób powstaje ten skrzep ostateczny. Czyli to wytworzenie tego skrzepu ostatecznego jest najbardziej skomplikowaną procedurą.
I teraz wytworzenie tego skrzepu ostatecznego może zachodzić na dwóch szlakach. To nie jest tak, że te szlaki się wzajemnie zastępują. One muszą dwa odpowiednio dobrze funkcjonować, żeby doszło do wytworzenia tego skrzepu. I teraz na pewno część z Państwa miało też takie badanie jak koagulogram. To jest badanie obowiązkowe przed każdym zabiegiem operacyjnym. I ten koagulogram to jest nic innego jak pokazanie, jak się zachowuje droga wewnętrzna, to jest czas krzepnięcia, skrót powszechny to jest APTT, a droga zewnętrzna, to jest inaczej zwane, znaczy o drodze zewnętrznej świadczy czas protrombinowy, czyli to słynny ten wskaźnik protrombinowy. Jeśli Państwo macie wydłużone te czasy, to znaczy, że powstawanie tego skrzepu będzie dłużej trwało. Czyli inaczej mówiąc, pacjent jest bardziej narażony na krwawienie w czasie zabiegu operacyjnego. Czyli to badanie jest badaniem, które mówi nam o tym, jak szybko jesteśmy w stanie wytworzyć skrzep i jak duże jest zagrożenie dla pacjenta potencjalnym krwawieniem. I teraz na przykład hemofilia, o których będziecie Państwo mieli mówione później, to są choroby, w których brakuje pewnych czynników kaskady krzepnięcia. Krótko mówiąc, brakuje czynnika najczęściej 9 i 10, czyli jeśli nie mamy tych czynników, to ten szlak, przepraszam, nie przebiega prawidłowo. Czyli oznaczacie Państwo pacjentowi czas krzepnięcia i ten czas jest wydłużony. I dla nas to jest informacja, że taki skrzep ostateczny będzie powstawał dużo później. I teraz co jest potrzebne do tego, żeby to krzepnięcie zachodziło? Potrzebne są jony wapnia i potrzebna jest witamina K. Ta witamina K jest przede wszystkim potrzebna dla toru zewnętrznego, stąd mówi się, że tor zewnętrzny jest torem zależnym od czynności wątroby, natomiast tor wewnętrzny jest torem zależnym od aktywności płytek. Kiedy może w naszej populacji najczęściej dochodzi do wydłużenia tego czasu protrombinowego? Wtedy, kiedy mamy uszkodzenia wątroby, no taki czynnik najczęściej uszkadzający wątrobę to jest na przykład alkohol, czyli osoby nadużywające alkohol mają zaburzenia czynników krzepnięcia i mogą mieć wzmożoną skłonność do krwawień samoistnych. I teraz ten skrzep tak naprawdę powstaje i jest źródłem potencjalnego ryzyka choroby zakrzepowo-zatorowej. Czyli jeśli byśmy te skrzepy za długo przechowywali w naszym organizmie, to mogłoby dojść do oderwania fragmentów i stworzenia materiału zatorowego. W związku z tym w momencie, kiedy wytwarzamy skrzep, natychmiast odnawiamy naczynie i natychmiast staramy się fragmenty tego skrzepu usunąć i ten proces nazywamy fibrynolizą. Czyli my już w momencie wytwarzania skrzepu aktywujemy proces fibrynolizy, czyli zmieniamy białko obecne w osoczu plazminogen do plazminy i ta plazmina rozcina nam skrzep. Zachowuje się tak jak enzym trawiący skrzep. I teraz przejdę do ostatniej funkcji, ale myślę, że najważniejszej krwi, to jest funkcja regulacyjna krwi. Mamy dwa pojęcia. Mamy pojęcie hemostazy, to jest inaczej funkcji związanej z krzepnięciem, jak również homeostazy, czyli równowagi fizykochemicznej w organizmie, która tak naprawdę jest podstawą wszelkich procesów fizjologicznych. My staramy się każdy proces, który zachodzi w naszym organizmie, utrzymać w pewnych granicach aktywności. I teraz ta homeostaza dotyczy, tak jak powiedziałam, właściwie wszystkiego. Natomiast najlepiej widać ją na pewnych określanych przez nas parametrach. Mamy stałą temperaturę, stałe pH płynów ustrojowych, stałą objętość płynów ustrojowych, stałe ciśnienie osmotyczne, stałe ciśnienie i stałą ciśnienie parcjalne tlenu i dwutlenku węgla. Ja mówiąc o tym, że to jest stałe, mam oczywiście na myśli pewien zakres regulacyjny, ponieważ my musimy mieć zdolność regulacyjną, bo cały czas zmieniamy swoją aktywność. Natomiast musimy pamiętać, że te stałe granice muszą być zawsze utrzymywane i myślę, że to jest tak naprawdę najważniejsza funkcja tkanki, jaką jest krew. Ja dziękuję za uwagę.